No to dzień dobry, Ameryko, i dzień dobry, Nowy Jorku. Dolecieliśmy. Jesteśmy na J F K i czekamy sobie na nasz transport. Taka taksówka nie Uberowa, tylko bookingowa. Przy rezerwacji hotelu pozwala sobie zamówić dodatkowy przejazd. Skorzystaliśmy z tego, ale już pierwsze problemy. Nasz kierowca gdzieś utknął, ale gdzieś tam na horyzoncie pojawia się czerwony samochód, więc jest dla nas nadzieja, że może dotrzemy. To zaczynamy naszą nowojorską przygodę.
Mi się przynajmniej wydawało, że to czerwone.
No to udało nam się znaleźć nasz pojazd. Jest o tyle zabawnie, że musimy trzymać pas, żeby się nie wypiął, bo inaczej pika. Mam takie oto skojarzenie z tą sytuacją. Nie śpię, bo trzymam kredens, no więc ja nie śpię, bo trzymam pasy. No to może korzystając z tego, że mamy chwilę, jakieś godzinę siedemnaście jeszcze do naszego hotelu, dokończę tą myśl o tym naszym wyborze przewozu, bo sprawdzaliśmy sobie z ciekawości Ubery z lotniska do hotelu. One kosztowały około stu dolarów, około czterystu złotych i tak tutaj wyskoczyła nam ta propozycja z bookingu za trzysta siedemdziesiąt złotych w dwie strony. A więc korzystając z tej okazji oczywiście zarezerwowaliśmy, no i cóż, kompromisy się łaszą do stóp, ale w sumie no nie ma co narzekać, są przygody. No nasz pan kierowca od jakichś piętnastu minut zażarcie kłóci się z kimś przez telefon, zmieniając w bardzo dziwny sposób pasy, no ale miejmy nadzieję, że dojedziemy cali do miejsca naszego zamieszkania.
咱 拍我有这就这，有做就做嘛，当 你简单的，可能咱不能研究拍风拍风过来，规个规。
Dwie i pół godziny później <laughs> dojechaliśmy do naszego hotelu na Manhattanie. Nie wiem, czy to była kwestia kierowcy, czy czego to była kwestia, czy to była kwestia jakichś problemów dzisiaj na mieście, ale droga się dłużyła niemiłosiernie, dotarliśmy, czas się zakwaterować. I takie powitanie w pokoju hotelowym to ja szanuję. Welcome Wojciech to New York. Szybkie rozpakowanie się, ale co robi żona tuż po przyjeździe do Nowego Jorku? Słucha The Cure, nowego singla Alone.
Tata chcesz? A, cztery, cztery.
No, plany były dzisiaj wzniosłe, bo myśleliśmy, że przyjedziemy wcześniej z tego naszego lotniska, ale przylecieliśmy na tyle późno, że jesteśmy już na tyle zmęczeni, że po prostu będą zakupy, jakiś może slice pizzy, jakaś herbatka.
Światło trzeba wyłączyć.
Także lecimy sprawdzić okolice.
Drabinkę za ten wentylator włącz.
No i w którą stronę? O, dzisiaj tak totalnie na jolo, ale pierwsze wrażenie Kasi jest takie, że czuć to miasto w przeciwieństwie do Vancouver, w którym rok temu byliśmy i, i tak czytaliśmy, że Vancouver to taka kanadyjska odpowiednik Nowego Jorku, ale no niestety to nie jest prawda. Tam faktycznie było dużo spokojniej, a tu czuj, czuje się to miasto, czuje się. To za nisko.
Poland Bakery. cztery i pół piekarnia. Made in New York pizza cztery i pół. To plane. Yeah.
To pierwszy tasting nowojorskiej pizzy.
Bardzo dobra.
Nie wiem, czy to szczęście początkującego, ale trafiliśmy od razu, było pysznie, to pyszna pizza, ale bodźców tyle, że ciężko się tutaj we wszystkim zorientować. Jeszcze od razu przyleciała to jakaś pani z kijem chcąca bić ludzi. I ją szybko policja obezwładniła, więc dzieje się szybko i dużo. Nakarmieni slajsową pizzą wstąpiła w nas nowa energia i widzieliśmy, że idziemy przed siebie. Ale tu iść przed siebie to oznacza przedzierać się tak naprawdę przez olbrzymią ilość osób. Człowiek jest na razie bardzo przebodźcowany, ale taka moja refleksja jest, że nie można porównywać kręcenia vlogów w Parku Poniatowskim z kręceniem wideo w Nowym Jorku, bo tu nie ma chwili, żeby się na niczym skupić. No ale taki szybki, szybki spacerek sobie dzisiaj zrobimy wśród tych tłumów. No i okazało się, że wśród tych spacerów trafiliśmy faktycznie na, na Times Square, ale zawróciliśmy stamtąd, bo o tej porze nocnej, wieczornej w zasadzie, bo jeszcze nie ma nocy, było naprawdę tłocznie. Już nie chcieliśmy tam się dalej zapuszczać, ale pewnie jeszcze wrócimy może jakoś wcześniej rano, żeby to Times Square zobaczyć, jak ono troszeczkę mniejszą ilością ludzi się odczuwa. Mieliśmy ambitny plan zrobić zakupy w seven eleven, ale przerosło nas tamte zasady, bo tam cola z jakiejś nalewki, herbata z jakiejś nalewki, więc kupiliśmy dwie butelki i odłożyliśmy resztę na jutro. No i to wszystko już na dzisiaj, bo tu dużo się działo. Zmęczenie powoli zaczyna się odzywać, a i tak póki co na tym filmie panuje jeden wielki chaos, więc to będzie taki dzień rozgrzewkowy.